Witajcie. Yy, wielu z Was mm, pewnie kojarzy mój kanał, gdzie wstawiałem filmiki yy, na temat swojego startu w zawodach. Otóż obecnie po sześciomiesięcznej przerwie postanowiłem wrócić do treningów i dzisiaj tytułem wstępu opowiem Wam, jak powinna wyglądać rozgrzewka przed takim treningiem wyciskania sztangi leżąc. Otóż na początku, jak wiadomo, trzeba rozgrzać wszystkie stawy i mięśnie, które biorą udział w obrębie tego wyciskania, ponieważ biorę udział w wyciskaniu osób niepełnosprawnych, więc automatycznie u nas bierze w wyciskaniu tylko góra, czyli rozgrzewamy praktycznie cały korpus, zaczynając od stawów barkowych, poprzez stawy łokciowe, stawy nadgarstkowe, także oczywiście rozgrzewamy szyję, rozgrzewamy kręgosłup, rozgrzewamy takie mięśnie jak mięśnie klatki piersiowej, czyli mięsień, mięśnie międzyżebrowe, mięśnie piersiowy większy i mniejszy, a także rozgrzewamy mięśnie trójgłowe ramienia. No, jak to robimy, pokażę to w jutrzejszym filmiku. Dzisiaj omówimy to tylko tytułem wstępu, mianowicie e, po rozgrzaniu i robieniu różnorakich wymachów e, zrobimy także e, kilka serii rozgrzewkowych samym gryfem na wyżej wspomniane mięśnie, czyli mięśnie piersiowe, a także mięśnie trójgłowe. Jutro pokażę Wam, jak to wygląda w praktyce. Dziękuję za uwagę i proszę o lajki, jeśli film się podobał.